Bazę od wroga, to byśmy ugrali.
Czekaj, to ja sobie z tego aktywuję. Bo mam tego mnóstwo.
Ale co?
Czekaj, bo tak, ja bym chciał plus 15 tego. No do zdobywania w bitwie. I kredytów na 4 na godzinę.
Dobra, dwóch naszych już zostało. Te 29, ten jest. A nie, tylko te 29 już. Za minutę będzie koniec bitwy. To za 20 sekund, za pół minuty. Może będzie mieć chociaż jednego killa, fajnie by było. Dobra, nie będzie mieć samobieżny jebany. Zajebałem.
No wiem, no to tak wkurwia, no że nie wiadomo, no co z tym zrobić.
A mnie to nie denerwuje.
Ale nie, no ja sobie kampię, no dobrze, no mi idzie. Nie, nagle jeb z góry działo samobieżne.
Zostałeś wykryty, co możesz poradzić.
Czekam na ciebie.
To sobie poczekasz. Dobra, ile mi tam jeszcze brakuje expa? Tysiak. Kurwa.
Już bitwę, tylko tutaj potrzebuję 3000.
Kurwa.
Dobra, lecę.
Ja chcę tą czwórkę.
No, każdy by chciał.
No ja zaraz ją zdobędę, jak ją zeguję.
Dobra, to niech to się ładuje, ja sobie. Co on tutaj odpierda? No i jakiś to dobra, bitwa jest już. To dajemy. Jaka jest mapa? Dobra, ta. Nie, nie lubię tej mapy, jaki prych-pyciek!
Znasz. A ja lubię, bo mam fajne miejsce.
No ten TKS-20.
Ej, popchnij mnie szybko!
Co?
Popchnij mnie.
Brum, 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 brum.
A weź zepchnij tego typa B. Zepchnij go.
To razem go zepchniemy.
Nie, bo będzie we mnie strzał, zepchnij go. Zostaw, zostaw mnie.
Dobrze. <laughs>
Zostaw mnie.
I zjedź z nim, zjedź z nim.
Nie, no dobra, maszo, bo ja bym chciał gdzieś indziej.
Łoż ty kurwa.
Dobra. <laughs> Odsuń się lepiej.
Nie przebito pancerza, kurwa.
No kurde, prawie. A ty tego PS? Ten, który ma 47 HP strzelasz?
Uszkodzenie krytyczne. Mediuma.
Aha, a wiesz no, że mi mówi o takich rzeczach typu, no że no ty trafiłeś, no i jest to zaznaczone, jakbym ja trafił.
Bo jesteśmy w drużynie.
No to ja wiem.
Crusader dostał. Nie, prawie. Dobra, typ 26. Dobra, znowu.
M2 Light jest strasznie spoko. Sam go mam.
N2 Light mógłby przesunąć swój ryj.
Wiem, dobra.
Dostał. Uszkodzenie krytyczne
O prawie. No ładuj, ładuj, ładuj.
N2 Light.
Dostał. Tego M2 Medium spróbuj ściągnąć.
Nie, za budynkiem, więc to nawet nie dosięgnę.
Wiem, ale właśnie wyjeżdża.
To już się schował znowu.
Ja tam na niego kampię z drugiej strony.
To spróbuj tak, żeby wyjechał z... Dobra, dostał.
O, ale dobra, chociaż uszkodzenia mu nawet spoko.
Ja chciałem tylko uszkodzenia mieć, więc...
No ja też w sumie no 80 mu zabrałem. Dobra, tego PZ trzeba.
Właśnie trafiłem.
No właśnie to, no widzę przecież. Jesteśmy pierwsi w drużynie. O, rykoszet, rykoszet.
Chodź tu do mnie po prostu.
Czekaj, czekaj, wycofuję się. Widzisz ta... Czekaj.
Tak, widzę go, widzę go, widzę go.
Weź mu tam... Dobrze!
Zabiłem!
No, ładnie.
Zabiłem!
Albo ładnie mi połowę HP ściął ponad.
Chodź tu do mnie, to jest najlepsze miejsce u mnie. Byłbyś tak troszeczkę za mną. Tak, o właśnie tutaj.
Ja, bo tam więcej miałem no na wyciągnięcie.
Tak. Patrz na lewo czasami tam, bo tamtędy.
O!
Zablokowane uszkodzenie. Dostał za 34.
Spójrz za siebie.
Oj, co nie... Aha!
<laughs> Pytam się jak.
Takie buty.
Jakieś MKA dwójka mnie zabiła. W sumie i tak byłem już na wykończeniu.
MKA?
MKA, no.
Bo ich MKA nie żyje, u nas też MKA nie żyje, u nas tylko żyje jeszcze MKA.
Ale u nich ten, no żyje jeszcze MK i masz 2 kile.
Tak, wiem gdzie jest, wiem gdzie jest, wiem gdzie jest.
O no, jest tam.
On ja blokuję jego uderzenia, tyle.
O bo ma, o bo wiesz, o bo to jest trójka, a ten, a to jest ta dwójka. Obracaj się, obracaj się, no nie pozwól mu zajechać od tyłu. <laughs>
MKA gdzieś tam jest, gdzie teraz właśnie patrzę.
No, o! Dostałeś skądś.
Widzę.
Od tej M-ki.
To jest plecy!
Właśnie, plecy! Właśnie tak spojrzałem, a kurde takie jeb! I masz tam crashera jedynkę. Jest jeszcze to szansa wygrać.
MKA jeszcze do mnie napierdala. Z drugiej strony tam z tego klasztoru.
Ale masz tam jeszcze ten M7 ciebie dosyć chroni. Czekaj, przejadę się do ciebie.
Kur.
<laughs> Masz dwie gąsienice na wykończeniu.
Nie mam czym to naprawić, to jest mój...
Właśnie ciężko, bo ja na przykład już muszę kupić.
Gdzie samo działo samobieżne.
Wiem. Schowaj się za tym blokiem. Kościołem.
Zamknij się.
Dobrze.
<laughs> Cicho.
Ja ci tylko podpowiadam.
Proszę.
Za tobą.
Zauważyłem.
Ale jak skubany ciebie objechał.
Dostał kurwa za 55.
No.
Gąsienicę mi rozjebał.
I zauważyłem. Czekaj, bo chyba robi to samo co wcześniej.
Tylko wiem co ja zrobię.
Uważaj.
20.
No te 26.
MKA. MKA kurwa.
MK to jest tier drugi, nie bój się jej aż tak.
To są dwójki nawet.
No. U nich została tylko jedna trójka. No jebnij tak porządnie. Uważaj na crashera. Jedziesz. Patrzę ciągle ci na plecy.
Ja właśnie teraz już jadę w to miejsce. O, jest właśnie.
Jest szansa to jeszcze wygrać.
My to wygramy, my to wygramy.
A w sumie jest tylko u nich jedna trójka i to jest to działo chyba samobieżne. Ta.
Teraz dwóch zostało.
Został chyba dwa medium kampi na snajpie. Na snajpie, na ten.
Teraz nie wiem, czy jechać, czy nie jechać. Ten M1 i
Uważaj, zawsze działo samobieżne może ciebie strącić jednym strzałem.
to ja jadę, bo i tak nie mam co. TKS bym przynajmniej pojedzie.
A widzisz, gdzie jest ten medium dwójka?
Tak, na starcie, na ich starcie jest.
No w sumie jego nick to nerwowy człowiek, więc ja bym uważał. Ta, mam jedno działo samobieżne do pomocy.
TKS mógłby do przodu pójść, tylko tyle powiem, bo on ma więcej HP.
Ta, ale wystarczy jeden strzał, żeby byle co go ściągnęło.
I to TKS jest dwójką nawet.
Ale jakie to jest małe.
No dwójka.
No wiem, ale strasznie małe.
TKS dwójka.
To jest chyba
No to jeden człowiek się tam mieści.
No właśnie. Nie, nie, dwóch jest.
O, TKS jedzie przodem, żeby tam mi
Wykryć najlepiej.
wykryć.
6 minut do bitwy, oni nic nie zrobią. Tylko no to działo samobieżne.
Za 6 minut do bitwy, tylko że jak my jeszcze nic nie zrobimy, to będzie remis.
To ja wiem. O! Jest działo samobieżne. Uważaj. Ho! Pięknie kill.
Ale przed pięciu zajebał.
Działo samobieżne.
Ja jadę pierwszy, bo może potem wykryć go, więc ja też mam
On chyba tam ciągle nas...
pełnić bazę. Nie. Odmawiam. U ciebie nikogo nie ma, Alfred, więc
Ej!
zobacz, czy u Alfreda ktoś jest.
On... Czekaj, no zobaczę na niego. Stoi, ma full HP i nikt mu nie zajeżdża. Ale gdzieś celuje.
Dobra, ja jestem.
O, jest tam. Kampi. Niech on... Nie, lepiej niech on nie podjeżdża. Wychyla.
Ja go nie strzelę, bo on jest na górce.
Nie, jest tutaj.
A na górce jest, ja go nie strzelę, bo moje działko jest wyżej.
A, dobra.
Więc zajdę go od dupy strony. No dobra, już go tam.
No ten TKS go zdjął.
Tak jest. Dwóch zabiłem, dwóch zabiłem, a ty zero, a ty zero. <laughs> Nie no, sorry.
Nie no, dobra, no coś tam, ale chociaż jakieś obrażenia no zdobyło.
Ile expa dostanę, ile expa dostanę, ile expa, ile expa, ile expa.
O nie, to z 500 coś. A nawet 700 chyba może być.
800!
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem czołgów znalazłem.
Wow.
Mam tak, wykrycie, pierwszy czołg, M2 medium wykrycie, uszkodzenie krytyczne, tam gąsienica, lufa i silnik. Żądane uszkodzenie, wykrycie, następny czołg, zablokowane uszkodzenia, to jest PZIC, i tam krytyczne uszkodzenia. To jest wykrywanie, uszkodzenie przy twojej pomocy, no po prostu uszkodzenie krytyczne, zniszczenie. Tank obok, zniszczenie i krytyczne uderzenie. Wykrycie, ma te Crusader 1, wykrycie, zablokowane uszkodzenia, to samo co M2 Medium, czyli to same zablokowania, tam ile tam najwięcej damage'a zrobiłem. I krytyczne uderzenie, zablokowane uszkodzenia MKA, T26, krytyczne uderzenie i uszkodzona gąsienica, silniki, lufa.
Mhm. To co?
Tak dalej.
Jeszcze raz?
Ile mi brakuje? Brakuje mi tysiaka, równego tysiaka.
Mhm, dobra. Bitwa.
Żeby mieć czwórkę. A tobie ile potrzeba punktów na czwórkę?
Mi na czwórkę potrzeba trzech.
4600.
Mi tam trzy coś. 3700. O, dwa. Aj, nie.
To jak tą jeszcze bitwę wygramy, to już chyba będę mieć tamtą czwórkę, więc...
Pewnie to ja. I nie śmiej się jak spaj.
Ja to mapę znam z filmiku. Było te auto dziesiątka na kołowych kontra cała drużyna samobieżnych dział. I ten youtuber zabił tak piąty.
Jak fajnie, nie ma dział samobieżnych i sorry, że ci przerwałem, ale musiałem.
Nie, są dwa działa samobieżne u nich.
Nie, zero.
T5 6 GMC, nie, T5 6 GMC.
Jak jeszcze raz?
To jest u nich drużyna. Jedna drużyna u złych. Zła drużyna. Jeden pluton zły, tak to powiem.
Ale to są niszczyciele, a nie działa samobieżne.
Ale niszczyciel może być działem samobieżnym.
Zależy. Oh shit, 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 shit. Nie patrz, ile mam HP.
<laughs>
Dobra. Schowam się w tym zacnym domku. I teraz oknem tutaj pięknie.
A ja zginąłem. Lucz mnie zabił.
Ej!
Ja był automatycznie.
Ej, popatrz na mnie, no i zobacz, przez co celuję.
Przez okno, przez drzwi nawet.
No, ale to, no, że ja to normalnie działem mogę.
T29!
Gdzie?
No, na lewo.
Czekaj, okno.
Nie takie lewo. Zajebiste okno.
Nie o to mi chodziło. Nie mogę, o, dobra.
Ja nic nie zrobię teraz na tej misji. Jakbyś wygrał, to bym dostał nexta na czwórkę. To tak jakbym chciał, żebym się zbugował, by mi się hajs i ten.
No, prawie by dostał. Holy shit, widzi mnie.
<laughs>
Ale 30 zablokowanych. Takie oh shit, widzi mnie i takie już w myślach. Kuźwa już po mnie. Ile to gówno już trwa. Trochę długo.